Wykaż, że jeżeli od czwartej potęgi dowolnej liczby całkowitej odejmiemy kwadrat tej liczby, to otrzymamy liczbę podzielną przez dwanaście. No to niech będzie, że c jest jakąś tam liczbą całkowitą. Od czwartej potęgi, czyli c do potęgi czwartej, odejmujemy kwadrat. Wyłączam c kwadrat przed nawias i w nawiasie mam wzór skróconego mnożenia. C kwadrat mogę zapisać jako c razy c, czyli mam c razy c minus jeden razy c i razy c plus jeden. Yy, Tutaj mam trzy kolejne liczby całkowite. Oznacza to, że jedna z tych liczb jest podzielna przez trzy. Kolejne trzy liczby całkowite to jedna jest podzielna przez trzy. Dalej, jeżeli c minus jeden jest liczbą parzystą, to c plus jeden jest również liczbą parzystą, czyli mamy dwie liczby parzyste, dzieli się przez cztery. Albo jeżeli c jest liczbą parzystą, no to tutaj drugie c mamy też liczbę parzystą, czyli też są dwie liczby parzyste, czyli dzieli się przez cztery. A skoro dzieli się przez trzy i przez cztery, to znaczy, że dzieli się przez dwanaście, co należało wykazać.